Mija jedenasta rocznica katastrofy smoleńskiej. Tak, to już jest jedenaście lat. Niestety, nie wszystko zostało wyjaśnione. A to, że wrak tego samolotu oraz wiele osobistych przedmiotów należących do pasażerów tego samolotu, w tym do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, jest w rękach rosyjskich, rzuca się głębokim cieniem na stosunki polsko-rosyjskie. Na stosunki polsko-rosyjskie, które powinny być dobre, w każdym razie w miarę normalne. Niestety strona rosyjska nie chce ich zwrócić. No, a ich propaganda jest na tyle mocna i działania są na tyle skuteczne, że wielu Polaków uważa, że to jest w porządku. Tak, są i tacy Polacy. Czy ta katastrofa jest wykorzystywana politycznie? Tak, ona jest wykorzystywana politycznie, ale bądźmy szczerzy. Prawie wszystkie nieszczęścia, które zdarzają się na świecie, są wykorzystywane politycznie dla celów właśnie politycznych, ekonomicznych i innych. Nie będę już ich zresztą wymieniał. Za chwilę przemówienie prezydenta Dudy, który z okazji jedenastej rocznicy tej katastrofy wygłosił dzisiaj rano na Wawelu w Krakowie.
Szanowni Państwo, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Dzień dobry Państwu. Chciałem podziękować, że tak jak co roku od jedenastu już lat, dziesiątego kwietnia rano jesteście Państwo tutaj ze mną na Wawelu. Mówię do Państwa dziennikarzy, którzy tutaj co roku też przychodzą. A ja jestem tutaj tradycyjnie razem z moimi przyjaciółmi po to, żeby oddać hołd i uczcić pamięć prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki Marii i wszystkich tych wielkich Polaków, wielkich ludzi, którzy jedenaście lat temu zginęli w katastrofie pod Smoleńskiem, pełniąc swoje urzędy, wykonując swoje zadania państwowe, lecąc tam z głębokim przekonaniem, że czynią to dla Rzeczypospolitej, dla naszej ojczyzny, dla pamięci o haniebnie pomordowanych w Katyniu przez Sowietów polskich oficerach, prowadzeni sercem, prowadzeni miłością do ojczyzny, prowadzeni poczuciem wspólnoty w tej wielkiej sprawie, jaką jest pamięć historyczna i jaką jest oddanie hołdu i czci bohaterom.
I to było najważniejsze przesłanie tamtej misji. I dlatego ta nasza obecność dzisiaj tutaj jest także i tak bardzo ważna. W trudnych czasach, nie tylko kiedy jesteśmy dotknięci pandemią koronawirusa, w związku z tym wszystkie te dzisiejsze wydarzenia jedenastej rocznicy z całą pewnością będą ograniczone w stosunku do tego, co w jaki sposób można było tę rocznicę obchodzić wcześniej, ale, ale przede wszystkim dlatego, że ta ich wspólna wtedy obecność w tym rządowym samolocie, w którym zginęli, jest do dzisiaj wielkim świadectwem naszej wspólnoty. Przecież pamiętajmy o tym, że to byli ludzie z różnych scen strony politycznej. To byli ludzie, którzy na co dzień dyskutowali, debatowali nieraz bardzo żarliwie w politycznych sporach. Ale w tej sprawie byli jednym, w tej sprawie byli razem, w tej sprawie udali się razem do Katynia przez Smoleńsk po to właśnie, żeby pokazać także i jedność nas jako społeczeństwa, nas jako narodu, jedność naszej pamięci, jedność rzeczy ważnych. To jest najistotniejsze przesłanie, które niesie ze sobą do dzisiaj tamta delegacja, tamto wydarzenie i jego cel. Wielka, wielka, wielka wspólnota Rzeczypospolitej, wielka, wielka wspólnota Polaków. Wspólnota, której często mówimy tak bardzo brakuje, ona jest właśnie tutaj. Niech ten dzień, także i dzisiejszy, dziesiątego kwietnia, taki sam jak wtedy, bo jest akurat tak, że dokładnie w tym samym momencie w roku jest ten dzisiejszy dziesiątego kwietnia, pierwsza sobota po świętach wielkanocnych, tak jak wtedy. Piękna pogoda, choć może trochę cieplej, tak jak wtedy. Sobotni poranek, tak jak wtedy. Niech to poczucie wspólnoty będzie takie, tak jak wtedy. Dzisiaj bardzo jestem przekonany, nam tego potrzeba i jestem przekonany, że oni, kiedy gdzieś tam patrzą na nas dzisiaj z niebiosów, wszyscy by też tego chcieli. Żeby w większej ilości różnych naszych polskich spraw była wspólnota, był wzajemny szacunek i, i było rzeczywiście cały czas pamiętane o tym, co ważne, co faktycznie dla nas ważne, wszystkich, niezależnie od naszych przekonań, niezależnie od naszych bieżących poglądów politycznych, że są takie kwestie, które są ponad to. To także wielkie zadanie, które oni nam zostawili. Bo jeżeli chcemy z tej dramatycznej, tragicznej śmierci, z tych pozostawionych w bólu rodzin, z tych wtedy osieroconych dzieci, jeżeli chcemy dostrzec gdzieś w tym wszystkim jakieś dobro i żeby ono było, To niechże tym dobrem będzie właśnie to poczucie odpowiedzialności za budowanie wspólnoty i to poczucie odpowiedzialności za ojczyznę, które oni z całą pewnością głęboko w swoich sercach mieli. Bo jest sprawą fundamentalną przede wszystkim dla tych ludzi, którzy zajmują się polityką, aby niezależnie od tego, kto w danym momencie zwycięża w wyborach, jaka jest decyzja nas, Polaków, o tym, kto będzie nami rządził, kto będzie stał na czele najważniejszych organów państwa, aby spra- polskie sprawy prowadzone były dobrze i uczciwie i dla Polski. Nie mam żadnych wątpliwości, że tak właśnie, dobrze i uczciwie i dla Polski sprawy Rzeczypospolitej prowadził pan prezydent Lech Kaczyński, że tak je postrzegał i nie mam wątpliwości, że tak je postrzegali również i wszyscy ci, którzy wtedy z nim byli. Cześć i chwała, wieczna pamięć wszystkim tym, którzy wtedy zginęli. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu.